W poprzednich rozdziałach pokazaliśmy, jak korzystać ze składników klasy. Możemy tworzyć zmienne składowe oraz funkcje składowe. Teraz ten temat trochę rozszerzymy. Opowiemy o tak zwanych modyfikatorach dostępu. Stwórzmy sobie teraz wewnątrz naszej klasy kursy kilka składników, na przykład dwie zmienne, czyli dane składowe. W rozdziałach poprzednich robiliśmy to w następujący sposób. Wprowadzaliśmy modyfikator public, następnie dwukropek. No i teraz możemy już definiować nasze składniki. Pierwszy składnik to tytuł. Jest to wartość tekstowa, czyli string, no i nazywamy go po prostu tytuł. Zdefiniujmy sobie jeszcze jeden składnik. Typ double, nazwiemy go cena. Zauważmy, że mamy tutaj modyfikator dostępu public. Jest to dostęp publiczny. W praktyce oznacza to, że do tych składników możemy odwołać się poza naszą klasą kursy. Pamiętajmy o tym, że zasięg klasy ograniczony jest tym nawiasem klamrowym. No to spróbujmy teraz odwołać się na przykład do składnika tytuł. Najpierw musimy jednak stworzyć obiekt typu kursy. Nazwiemy go po prostu kurs PHP. Teraz chcemy wprowadzić wartość do składnika tytuł, czyli najpierw jak zwykle musimy odwołać się do naszego obiektu. Potem kropka, no i piszemy nazwę naszego składnika, w tym wypadku tytuł. Teraz możemy wprowadzić znak równości i przypisujemy tutaj jakąś wartość kurs PHP. Sprawdźmy, czy nasz program zadziała teraz prawidłowo. Co prawda nie otrzymamy żadnego widocznego rezultatu, ale jednocześnie nie pojawi się żaden błąd. Program został prawidłowo skompilowany. Po prostu odwołujemy się do składnika tytuł, a że jest to składnik publiczny, no to wszystko zadziała prawidłowo. Możemy go wywołać poza nawiasem klamrowym klasy kursy. No to może teraz spróbujmy wprowadzić inny modyfikator. Usuniemy public i wprowadzimy private, czyli prywatny. Popatrzmy, co teraz uzyskamy po ponownej kompilacji programu. Nie możemy go skompilować, pojawi się błąd. Po prostu mamy tutaj prywatne składniki, a takich składników nie możemy wywoływać poza naszą klasą kursy. Czyli nie możemy zrobić tego, co próbujemy wykonać w tym momencie, czyli najpierw odwołujemy się do obiektu, potem po kropce do składnika. Ten składnik jest prywatny, czyli poza klasą nie możemy go wywołać. No to może spróbujmy zupełnie usunąć modyfikator. Popatrzmy, jaki rezultat teraz uzyskamy. Ten sam błąd, co poprzednio. Po prostu brak modyfikatora oznacza domyślny dostęp prywatny, czyli do tych składników nie będziemy mogli się odwołać poza naszą klasą kursy. Istnieje jeszcze jeden typ dostępu.
protected, czyli chroniony. O tym jednak opowiemy nieco później, ponieważ dotyczy on klas, które dziedziczą. O dziedziczeniu jeszcze nie mówiliśmy. W każdym razie wiemy już, że możemy mieć dostęp prywatny i wtedy składnika nie wywołujemy poza klasą. Możemy mieć również dostęp publiczny, czyli public i wtedy do takiego składnika będziemy mogli się bez problemu odwołać. W większości wypadków chcemy, żeby składniki pozostały wewnątrz klasy, a więc użyjemy tutaj dostępu private, czyli prywatny. No ale jednak mimo wszystko chcielibyśmy wprowadzić jakąś wartość do tego składnika i jednocześnie wyświetlić ją na ekranie, korzystając z naszego obiektu kurs PHP. Co prawda do składnika nie możemy w ten sposób odwołać się, czyli nie możemy tego zrobić bezpośrednio, bo jest on prywatny. Możemy jednak odwołać się do niego za pomocą publicznej funkcji klasy kursy. No to stwórzmy sobie teraz taką funkcję. Musi to być funkcja publiczna, czyli używamy modyfikatora public, następnie dwukropek. Pamiętajmy o tym, że wszystko, co zostanie umieszczone pod modyfikatorem, uzyska taki sam dostęp. Czyli wszystkie składniki umieszczone pod private będą miały dostęp prywatny. Wszystkie składniki wypisane pod modyfikatorem public będą miały dostęp publiczny. My w każdym razie chcemy stworzyć funkcję. Nazwiemy ją następująco: ustaw wartości. Będzie ona wprowadzała wartości do tych dwóch składników i następnie te wartości zostaną wyprowadzone na ekran. Tutaj potrzebne nam będą dwa argumenty. Pierwszy typu string, nazwiemy go tytuł kursu, kreska na dole K. Drugi argument typu double, nazwiemy go cena kursu. I teraz chcemy wykonać następującą czynność, o której zresztą wspominaliśmy już we wcześniejszych rozdziałach. Chcemy, żeby wartości tych dwóch argumentów przekazane zostały do tych dwóch prywatnych składników. Czyli składnik o nazwie tytuł pobierze wartość z argumentu o bardzo podobnej nazwie, tytuł, kreska K. Następnie mamy prywatny składnik cena. W tym wypadku również pobierze on wartość z argumentu cena kursu. Skoro te wartości zostaną przypisane do składników, to możemy je później wyświetlić na ekranie. Czyli użyjemy jak zwykle polecenia cout. Najpierw wyświetlimy wartość składnika tytuł. Na dole ponownie wprowadzamy polecenie cout i teraz chcemy wyświetlić wartość składnika cena. No to spróbujmy wywołać naszą funkcję. Tutaj mamy obiekt kurs PHP. Czyli najpierw musimy do tego obiektu się odwołać, potem kropka. No i wpisujemy nazwę naszej funkcji ustaw, kreska na dole, wartości. Pamiętajmy o tym, że jest to funkcja, która posiada dwa argumenty. Pierwszy typu string, czyli tytuł. W tym wypadku będzie to po prostu kurs PHP. Teraz przecinek i wartość drugiego argumentu typu double, jest to cena kursu, w tym wypadku 45.
No to spróbujmy nasz program skompilować i uruchomić. Wszystko zadziałało prawidłowo. Nasza funkcja ma dwa argumenty. Wartości tych argumentów przypisujemy do prywatnych składników i następnie wartości tych składników wyświetlamy na ekranie. Czyli otrzymamy tytuł kurs PHP oraz cenę 45. Czyli do tych składników nie możemy odwołać się bezpośrednio, ponieważ są one prywatne. Możemy jednak za pomocą publicznej funkcji wprowadzić do nich wartości i później te wartości wyświetlić na ekranie. A skoro funkcja jest publiczna, to możemy do niej odwoływać się poza naszą klasą kursy. Na koniec tego rozdziału zmodyfikujmy sobie modyfikator dostępu dla naszej publicznej funkcji ustaw wartości. Zamiast public wpiszemy tutaj private, czyli mamy dostęp prywatny. Spróbujmy nasz program jeszcze raz skompilować i uruchomić. Nie możemy tego zrobić. Próbujemy wywołać funkcję ustaw wartości poza klasą, a jest to funkcja prywatna. Podobnie zresztą jak nasze składniki. Czyli w tym momencie nie będziemy mogli odwołać się ani do składnika, ani do naszej prywatnej funkcji.